So the others all hands work to the bone, sleepless nights struggling, hasty letters home. On the other side of the bustling town, gentle touch of money wakes the giants up. It's sunrise over Bishop's Avenue.
Kończymy nasze sanatorium czytelnicze dwa dwadzieścia pięć koncertem za regałem. W podróż y, sentymentalną od Kalifornii po Dublin zabiorą nas Aneta i Jakub Michalscy. Cotton Club, bo tak nazywa się y, ten duet, zabierze nas w podróż przez różnorodne melodie folkowe i amerykańskie ballady.
Będzie troszeczkę taka kompilacja, bo zaczniemy tak naprawdę od piosenek amerykańskich, ale tam również będziemy wplatać jakieś nasze autorskie rzeczy, które powiedzmy no, w konwencji, w klimacie się wpisują w ten nastrój. Później przejdziemy przez, no właśnie prze, przepłyniemy przez ocean na trochę do Irlandii, tam Szkocja się na chwilę pojawi. No w międzyczasie właśnie te, te nasze autorskie również będą się pojawiały.
Także będzie spore zróżnicowanie, myślę, bo będą i utwory takie powszechnie znane, zarówno te amerykańskie, jak i irlandzkie, no ale będą też nasze zupełnie autorskie. No i pojawi się też jeden bardzo mocno znany w Polsce wiersz z moją muzyką, no ale to może nie będę zdradzał niespodzianki, co to będzie.
Państwo poruszają się w takim nurcie szeroko rozumianej poezji śpiewanej. Które z inspiracji angielskojęzycznych są takie największe i potem gdzieś odciskają piętno na waszej muzyce?
Po pierwsze na pewno mnóstwo folkowych autorów amerykańskich, począwszy oczywiście od Boba Dylana, przez Dona McLeana, Paula Simona, tutaj żona może bardziej Joan Baez jest zafascynowana, no ale nie tylko. Myślę, że również wielu takich folkowych z kręgu irlandzkiego, szkockiego autorów, czyli, czyli to, co u nas jest bardziej traktowane jako poezja śpiewana, w Ameryce, w krajach anglosaskich w ogóle bardziej funkcjonuje pod hasłą, pod hasłem folku, ballady folkowej, poetyckiej ballady, ale inspirowanej folkiem.
Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door.
Do tego programu dzisiejszego wybraliśmy te ze swoich autorskich kompozycji, które trochę właśnie nawiązują, czy też miały inspirację bardziej w, może w melodyce y, przez piosenki amerykańskie czy irlandzkie, ale również mamy w repertuarze autorskie piosenki, które tak no, niekoniecznie można y, podciągnąć pod y, ten nurt, bo to właśnie będzie taka piosenka bardziej poezja śpiewana czy piosenka literacka, niekoniecznie w tej konwencji anglojęzycznej.
Jak co roku bogaty program naszego sanatorium czytelniczego, które odbywały się przez cały luty.
Działo się wiele. Wszyscy mogli skorzystać z naszych porad, naszych ekspertów w dziedzinie zdrowia, życia ekologicznego i różnych zainteresowań, które staraliśmy się rozwijać, oczywiście jak zwykle w oparciu o naszą literaturę. Sanatorium to już projekt, który trwa w bibliotece od kilku lat. Myślę, że cieszy się coraz większą popularnością i w przyszłym roku wrócimy do naszych czytelników z Sanatorium Czytelniczym.
California dreaming on such a winter's day, on such a winter's day, on such a winter's day.